Spotkałem się z tym, że ludzie do mnie podchodzili na ulicy i mówili, że kurde, tak w rzeczywistości taki nudny jesteś w ogóle. <laughs> Jeśli mówimy o konstruowaniu daily vloga,
Oglądam sobie
w ogóle innej opcji. To jest też kolejny
<coughs>
włącznie ja popełniłem, minecraft, ale tutaj bardziej z racji bariery językowej.
właśnie live z blog forum Gdańsk i oglądam właśnie akurat prezentację Gonciarza.
Ja po prostu jak mówię po angielsku, to nie potrafię jakoś być naturalny.
Mądrze mówi, ale chyba nam się Krzysiu trochę zestresował.
Bycie naturalnym w obcym języku jest mega, mega trudne. Naprawdę cię
Jednak we vlogach jest całkiem inny niż tak jak teraz tutaj właśnie jest na głównej scenie i prowadzi właśnie prezentację.
To nie jest bariera językowa na zasadzie, że nie wiem, coś takiego. To jest bariera taka, jak być lotnym w języku, to jest trudne. Szczególnie jeśli jak już masz ten warsztat
No ale chyba raczej każdy tak ma. Dobra, nie chcę, ale muszę. To zaczynam oglądać lalkę. W sumie to rzadko kiedy oglądam telewizję, a jeżeli już korzystam z telewizora, to bardziej oglądam właśnie raczej takie rzeczy jak jakiś film i włączę go sobie na internecie, niż jakbym miał obejrzeć coś w telewizji. I w sumie zauważyłem, że nawet mój tata tak więcej rzeczy już ogląda bardziej na internecie niż w telewizji. Ale mama chyba dalej zostaje przy telewizji i te wszystkie seriale tam jeszcze ogląda, jakie tam wszystkie lecą. No ale jeżeli o mnie chodzi, no to muszę przyznać, że po prostu mnie to tam nudzi. Znaczy no, czasami jakoś tak, nie wiem, no czasami, to jest po prostu raz na miesiąc, góra raz na miesiąc, włączę sobie tak jakieś tam, wiecie, trudne sprawy, czy jakąś tam szkołę dla takiego odmurzenia. No ale tak, żeby oglądać je częściej, to no nie kręci mnie to. Wolę coś sobie w internecie obejrzeć. Jak mogliście zauważyć, w dzisiejszym vlogu pojawiły się napisy pod filmem i jest to spowodowane, że dzisiaj, 25 września, jest Międzynarodowy Dzień Głuchych. I z tej okazji organizowana jest kampania pod tytułem Polska zamienia się w słuch. I chodzi generalnie rzecz biorąc o to, żeby w większej ilości dawać tą taką osobę w telewizji mniej więcej tutaj, która jakby właśnie przez ten język migowy dostarcza, jakby tłumaczy to, co prowadzący mówi. No generalnie rzecz biorąc na pewno wiecie, o co chodzi i wiecie, o czym mówię. I jeżeli uważacie, Że ta kampania jest słuszna i właśnie ta osoba, która tłumaczy w tym rogu czy w tym rogu, powinna się pojawiać w każdych wiadomościach i takich różnych informatorach publicznych, które są w mediach i w telewizji i nie tylko. I uważacie, że to jest po prostu słuszne, no to możecie na przykład dać lajka i po prostu wyrazić swoją opinię na ten temat w komentarzach. Mam na jutro zrobić prezentację na HIS o Hannibalu i szukam właśnie jakichś zdjęć. Ale jak wpisujesz w neta Hannibal, to więcej zdjęć jest z filmu niż o tej postaci historycznej, więc z tym jest akurat problem. No ale coś to myślę, że znajdę.